Cześć! Poprzednie filmy na naszym kanale dotyczyły kwestii technicznych. Od czasu do czasu spotykać się będziemy, by przedstawić Państwu nasze nowe oferty. I mamy ku temu okazję, ponieważ od 1 maja wprowadziliśmy nowe oferty telewizji i internetu. Zacznijmy od telewizji. Jeżeli posiadacie nadal w domu zwykłą telewizję analogową, czyli 52 kanały, to teraz możecie otrzymać 85 kanałów, w tym 40 HD. Najważniejsze, że to wszystko w tej samej cenie. Zastanawiacie się pewnie, co trzeba zrobić, aby otrzymać taką ofertę. Odpowiedź jest bardzo prosta. Musicie Państwo zjawić się u nas w biurze lub zadzwonić do nas telefonicznie, aby otrzymać dekoder lub kartę do telewizora. I wtedy Państwo będą cieszyli się już lepszą jakością na swoich telewizorach. Jeżeli chodzi o internet, prędkości, które wcześniej posiadaliśmy, czyli 20, 40, 60 i 120 mega, przeszły już do historii. Teraz mogą Państwo otrzymać w najniższym pakiecie w naszym cenniku 100 mega już przy tej samej opłacie, co kosztował pakiet 20 mega. Reasumując, czyli mogą Państwo otrzymać od nas telewizję, jak również internet, to wszystko w tej samej cenie, telewizja w lepszej jakości, więcej kanałów, internet, który Państwo od nas otrzymują, jest szybszy, sprawniejszy i dodatkowo mogą Państwo oglądać więcej kanałów nie tylko na jednym telewizorze, ale na kilku. Jeżeli chcieliby Państwo skorzystać z naszej oferty, proszę przyjść, podpisać aneks lub zadzwonić, lub zjawić się w biurze. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego wprowadziliśmy nowe oferty. Wprowadziliśmy je dlatego, że w kolejnym roku mija 25 lat, jak jesteśmy razem. Spotykamy się u nas w biurze, nasi serwisanci odwiedzają Państwa w domach, jak również mają Państwo możliwość skontaktowania się z nami telefonicznie. Postanowiliśmy nie czekać do kolejnego roku, tylko już w tym rozpocząć świętowanie. Zapraszam do nas do biura, żebyśmy mogli świętować razem.